Niektórzy twierdzą, że w gwiazdach zapisana jest przyszłość. Jest to co najmniej dyskusyjne stwierdzenie, ale nie ulega wątpliwości, że niebo jest zapisem przeszłości. Praktycznie jedyną formą przekazu jakiejkolwiek informacji od odległego obiektu astronomicznego do nas jest światło. Jak się okazuje, pędzi ono niesłychanie szybko, ale nie nieskończenie szybko. W ciągu każdej sekundy światło pokonuje odległość trzystu tysięcy kilometrów. Im dalej od nas położony jest obiekt astronomiczny, który to światło emituje albo odbija, tym dłużej musimy czekać, aż światło tego obiektu do nas przybędzie. I tak Księżyc znajduje się w odległości jednej sekundy świetlnej od nas, co oznacza, że światło potrzebuje jednej sekundy, nieco ponad, aby z Księżyca odbić się i przylecieć do naszych oczu. Słońce znajduje się osiem i pół minuty świetlnej od nas. Tyle czasu musi lecieć światło od Słońca, żebyśmy je zobaczyli. To oznacza, że jeżeli z jakichkolwiek przyczyn Słońce zgasłoby w tej chwili, zobaczylibyśmy to dopiero po ośmiu i pół minutach. Tak oto powstaje naturalna jednostka odległości w astronomii. Rok świetlny. Jest to odległość, którą światło przebywa w ciągu jednego roku. No bo przecież prościej powiedzieć jeden rok świetlny, aniżeli dziewięć i pół biliona kilometrów, prawda? Najbliższa nam po Słońcu gwiazda, Proxima Centauri, znajduje się w odległości nieco dalszej niż cztery lata świetlne od nas. Wszystkie gwiazdy, jakie możemy podziwiać nocą na naszym niebie, znajdują się wewnątrz naszej galaktyki. Potrafimy sięgnąć nieuzbrojonym okiem do odległości maksymalnie kilkunastu tysięcy lat świetlnych, jeśli chodzi o gwiazdy. Ale najdalszym obiektem, jaki potrafimy dostrzec gołym okiem bez użycia lornetki czy teleskopu, jest tak zwana galaktyka w Andromedzie M trzydzieści jeden, odległa od nas o dwa i pół miliona lat świetlnych. Widzimy ją zatem taką, jaka była dwa i pół miliona lat temu. Zagadnienie to, jak praktycznie każde w nauce, nie jest jedynie ciekawostką. Kosmologowie szukają bardzo odległych obiektów właśnie po to, aby poznawać historię kosmosu. Dzisiaj, dzięki potężnym teleskopom, potrafimy oglądać obiekty, których światło, dzisiaj dochodzące do naszych oczu, zostało wyemitowane przeszło trzynaście miliardów lat temu.
Podsumowując, im dalsze obiekty obserwujemy, tym dłużej do nas leciało ich światło, a więc tym starsze one są. Patrząc w niebo, na pewno widzimy przeszłość. Niektórzy twierdzą, że potrafią zobaczyć przyszłość, ale to, poza przypadkami umiejętności obliczenia trajektorii ciał niebieskich, leży już poza nauką.